We've been down that road before, but that's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. We're in heaven.
Właśnie przyszłyśmy na plażę i nie wiem, czy wy to widzicie, ale dopiero co się posmarowałyśmy, było super słońce, minęły 2 minuty i już jest mega, mega pochmurno i coś czuję, że zaraz będzie padać deszcz. Tragedia. Spójrzcie, zaczyna wychodzić słoneczko. Troszeczkę bardziej niepokoi mnie ta chmura, ale może zaraz przejdzie. Chowałyśmy się przed deszczem. Delikatnie może kropi, ale zaraz wracamy. My się nie boimy deszczu. Najważniejsze, że jesteśmy w Miami.
The Polish Queen!
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest nasz kolejny dzień w Miami i jesteśmy właśnie w Joe and the Juice, czyli w takiej restauracji śniadaniowej z sokami. Wpadłyśmy właśnie na śniadanko, mimo że jest 13, ale troszeczkę pospałyśmy przez to, że wczoraj poimprezowałyśmy. Zjemy i najprawdopodobniej pojedziemy do jednego z największych outletów w Miami. W Miami czy w Stanach całych? W Stanach.
Fall in love, hold me close. Fall in love, hold me close in the moment.
Jesteśmy już w outlecie i muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo duży obiekt. Idziemy dalej, może jeszcze coś fajnego znajdziemy, ale jest tutaj bardzo, bardzo dużo fajnych promocji. I dużo zniżek.
Jesteśmy właśnie w sklepie Yves Saint Laurent i zobaczcie, znalazłam sobie taką przepiękną torebkę fuksjową i pokażę Wam już, jaka jest jej cena tutaj w outlecie. Nie mogę znaleźć ceny, ale oryginalna cena w sklepie to 2000 dolarów. Tutaj po przecenie jest za 1300 i jeszcze dochodzi minus 30%, więc wyszła ona mniej więcej około 1000 dolarów, więc połowę taniej. Ta również mi się podobała, ale to już kosztuje około 2000, także może następnym razem.
And the moment, hold me close, and the moment, fall in love, and the moment, hold me close, and the moment, fall in love, and the moment, hold me close, and the moment, fall in love, and the moment, hold me close, and the moment. Dzień dobry, witam.
Dobry wieczór, jesteśmy z Dianą.
Nie, dzień dobry, dzień dobry, bo to jest
Dzień dobry. Dobry wieczór wszystkim, może i dzień dobry, bo mamy już noc. Jesteśmy z Dianą po imprezie. Byłyśmy w Mint. Jest to klub byłego faceta Johnny Krupy.
Mint Lounge.
I teraz jesteśmy, taka informacja dla was.
Taka informacja. A teraz zobaczcie, jak pięknie odżywiają się.
Vlogerki. Bardzo dobra pizza. To jest cały kawałek, pokaż, to jest cały kawałek, nie taki mały jak w Polsce. I Diana zje dwa.
Nie, nie zjem, na pewno nie zjem.
<laughs> Bo jeszcze mi nie chciała jednego dać.
Nie, na pewno nie zjem, na pewno nie.
Żartuję.
Ale hawajska jest okej.
Hawajska jest okej. Także sobie jemy.
Także tak wygląda prawdziwe życie.
Tak, a rano idziemy na plażę, także rano już będziecie mogli nas zobaczyć z plaży, nie?
Mhm.
Diana przyjedzie o 11 i będziemy coś działać w 3.
Dobranoc.
Dobranoc!
We've been down that road before, but that's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. We're in heaven.